Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj niedziela, godzina ósma rano i zabieram Was na stok narciarski, który znajduje się zaledwie trzydzieści kilometrów od polskiej granicy, a dokładnie na stok Vaňkův Kopec w Czechach. Około kilometra od granicy polsko-czeskiej mamy pierwszy punkt, przy którym warto się zatrzymać, idąc właśnie na stok narciarski, a dokładnie to jest ten, co stoi za mną, czołg. Czołg z czasów drugiej wojny światowej. Tutaj mamy tabliczkę, nie wiem czy to widać, ale jest na proces oswobodzeni Sudic tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. No i tutaj mamy kolejną tabliczkę, też piętnastego dubna tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, godzina dziesiąta trzydzieści. No i tu jest jakaś tam historia opisana. A tutaj mamy chwilkę, ja sobie jeszcze o, zobaczę, żeby potem wam przetłumaczyć. A tu mamy ten czołg, o którym mówiłem. Czołg ten pamiętam od czasów dzieciństwa, od zawsze tu stoi. Co fajne jest, co parę lat odnawiany, e, odmalowywany na nowo, więc nie niszczeje tak jak w większości takich właśnie rzeczy, które gdzieś tam stoją. Jak widzicie, jest naprawdę fajnie zadbany. E, i te, ten lakier, i jeżeli chodzi o sam czołg, nie jest poniszczony, nie jest rozkradziony. Co prawda e, zbiorniki na paliwo, które się tutaj znajdują, one już chyba nie są oryginalne, bo z tego co pamiętam, jak byłem dzieckiem, to one były przeszczelone, e, właśnie były dziury po, po nabojach, po, po strzałach. No tutaj widać, że e, po prostu te zniszczone zbiorniki zostały wymienione na nowe, chyba żeby to lepiej, ładniej wyglądało. Tu z tyłu oczywiście rury wydechowe. No i z drugiej strony zbiorników już nie ma. Tam mamy tą tak zwaną lufę. <clears throat> No i od dołu oczywiście jakieś haki. No naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Weszłeś pod, pod spodem?
Nie.
Zobacz, tam jest dziura od dołu, czy idzie wejść. No i tak się prezentuje. No i tutaj mamy zapasową część do e, właśnie z gąsienic. Jeżeli gąsienice by się rozwaliły, tutaj takie zapasowe koło było na przodzie, jak to mówią. Tutaj e, mamy taką klapkę, którą można było otworzyć. Wtedy osoba siedząca za sterami tego czołga mogła, mogła patrzeć lub można było otworzyć całą tą klapę. Wtedy widok był dużo lepszy. Tutaj nie wiem, czy to było do jakiejś broni, czy do siedzenia, czy do czego, ale jest jakaś taka konstrukcja dodatkowa. No a tak jak mówię, tam mamy jeszcze taki mały chyba karabinek, jak widzicie z boku znajduje się e, właśnie jakaś broń. No i oczywiście standardowe Działo, nie wiem jak to nazwać fachowo, nie znam się na tym. Jesteśmy u góry na nim. Tutaj też kiedyś znajdowała się, znajdował się silnik, można było go zobaczyć. Jak widzicie, jest odnowiona cała osłona, jest nowa założona i to widać, że to jest świeże. No a tutaj mamy właśnie górę tego czołgu. Tutaj też przez te włazy, jak widzicie, tu jest otwarcie, można było do środka wejść. Tak samo pewnie tutaj. Część pewnie była do jakiejś obsługi. A to nie wiem, czy te otwory, które tutaj są, to była tylko jakaś wentylacja, czy można było środka patrzeć właśnie w różnych kierunkach do tyłu. Pewnie można było patrzeć. A jest to tak grube, żeby żaden pocisk tego nie przestrzelił. No a taki mamy widok na ten plac właśnie, gdzie on stoi. No i dosłownie około pięćset metrów od tego czołgu, który wam przed chwilą pokazałem, a dokładnie w Sudzicach, przy rynku znajduje się taki właśnie zabytkowy samolot, również z czasów drugiej wojny światowej. Tu na dole jest tabliczka pokazująca właśnie historię jego dane techniczne. No a tak on wygląda już. Jak czołg nie jest tak często odnawiany. Widać po nim, że swoje lata świetności ma za sobą, ale przez to, że jest wysoko, to on też nie jest zniszczony jakoś super ambitnie. No i tu jest tabliczka właśnie mówiąca o jego parametrach, który jeździł, latał sześćset dziesięć lub na wysokości pięć tysięcy metrów sześćset dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, przynajmniej tak mi się zdaje, bo nie znam czeskiego na tyle dobrze. No i tak to wygląda. Eee, I chyba produkowany w latach był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery, więc raczej nie z drugiej wojny światowej. Nazywał się L dwadzieścia dziewięć Delfin. Trzeba to wygooglować i poszukać, ale zdawało mi się właśnie, że on był kiedyś z czasów drugiej wojny światowej. No i jednak się, jak widzicie, myliłem. Też tutaj zawsze przyjeżdżałem jako dziecko z rodzicami. Bardzo często żeśmy tutaj przyjeżdżali. No i taki samolot tutaj właśnie stoi. No i w przeciwieństwie do tego, jak ostatnio dojeżdżaliśmy do Wisły, to drogi są tutaj całkowicie puste. Można swobodnie sobie jechać. Nie ma żadnych korków, sam asfalt i dojazd jest dobry. Jak widzicie, drogi ładne, szerokie, czytelne. No i jesteśmy na miejscu. Jak widzicie, tutaj parking jest bardzo malutki. Nie wiem, czy tam z boku gdzieś jeszcze nie ma parkingu. Tam na prosto jest stok narciarski z tymi drzewami. A tu mamy tylko kilka miejsc. Nam się na szczęście udało znaleźć. Choć miejsce takie dosyć, można powiedzieć, śliskie. Ciężko było tu wjechać, bo jest oblodzone i no, się zastanawiałem, czy mi auto nie zjedzie po prostu z tej górki. No ale taki jest parking i tak trzeba stać. No i jesteśmy na stoku. Stok, jak widzicie, nie jest duży. Są dwa wyciągi orczykowe po prawej i po lewej stronie, żeby kolejki były mniejsze. Tu jest szkółka narciarska, a tu jest toaleta, jakaś restauracja. Ja kieruję się do kasy, zobaczę jakie ceny. Czy takie same jak u nas, czy drożej, czy taniej. Zaraz zobaczymy. No i sprzęt mamy wypożyczony dla młodego. Jeżeli chodzi o wypożyczenie całego zestawu, czyli kask, narty, kije, e, cały zestaw łącznie z butami, to jest trzysta pięćdziesiąt koron. Kaucji biorą siedemset koron i potem po oddaniu ją zwracają. Tak to wygląda. My idziemy do góry po karnety. Maciek, E, po karnety, kupujemy karnety i zaraz idziemy na wyciąg narciarski jeździć. Mamy kasę. No i tu mamy jedna godzina, nie, jeden zjazd, osiem zjazdów, dwanaście zjazdów, dwie godziny czterdzieści, czterysta dziewięćdziesiąt koron. Dorośli, dzieci trzysta pięćdziesiąt koron. No i karnety na dwie godziny kupione. Karnet dwugodzinny kosztuje około osiemdziesiąt pięć złotych za osobę dorosłą. E, tak to wychodzi po przeliczeniu. No i pięćdziesiąt koron jest e, kaucja za te karnety, które się dostaje do kasy. My idziemy na stok, zobaczymy, jak tam dalej będzie wyglądać. No, jesteśmy już na stoku. Co do wypożyczenia nart trzysta pięćdziesiąt koron, to jest plus minus około pięćdziesiąt złotych. Znaczy wypożyczenia koron, wypożyczenia nart, więc nie ma tak drogo. Kolejek, jak widzicie, nie ma, są dwa wyciągi z jednej i z drugiej strony. Mimo że jest dużo ludzi, to do wyciągu się w miarę na bieżąco podchodzi, w miarę to idzie. A tak wygląda stok narciarski. No jesteśmy na górze. Stok nawet nie ma taki zły. Troszeczkę ostrzej jest w niektórych momentach, ale fajny do nauki. Wyciąg orczykowy, jak widzicie, wyciąga was takim potykiem do góry z jednej i z drugiej strony. A stok jest bardzo szeroki, więc można zjeżdżać. My jedziemy na dół. Dobra, Maciek, ruszamy. No i ruszamy po raz już drugi dzisiaj. Młody już tam gdzieś pojechał, jest w połowie stoku. Pierwszy raz zjazd bez gleby, więc jest dobrze. O, tu jest troszkę łagodniej na przodzie. Tu można troszeczkę sobie pojechać. Stok jest szeroki. Widzicie, mimo że dużo ludzi idzie prawo, lewo jedzie, zawsze jest troszkę miejsca, gdzie można sobie powariować. Tu Maciek leci. A tu mamy teraz taki troszkę bardziej stromy odcinek. Tu jest, jak widzicie, dużo ostrzej niż na przed chwilą na początku. Co prawda nie jest to żadna czerwona ani czarna trasa, ale już jak nie umiecie jeździć, to tutaj troszeczkę trzeba pozakręcać. No i dojeżdżamy do końca. Tutaj, jak widzicie, te restauracje są. Restauracji tu jest kilka nad e, tą wypożyczalnią wyżej. Młody razem ze mną zjeżdża. Już jest do przodu i kierujemy się do wyciągu. No i tu jest wyciąg.
Ta się kolejeczka powoli zaczyna robić. Tam jest wypożyczalnia nart, nad nią restauracja, to też jest gorka czekolada, jakaś tam restauracja na dole, a tam na piętrze właśnie jest, e, tam się karnety kupuje. Tam widzieliście, że byłem. No tak to wygląda, a tu idziemy w kolejce właśnie do wyciągu. I ostrzejszy kawałek. No już mamy ponad dziesięć jazdów zrobionych. Za chwilkę jedziemy na gorącą czekoladę i potem jeździmy dalej. Wykupiliśmy dzisiaj na dwie godziny zjazdów, więc za dużo nie zrobimy, ale myślę, że do piętnastu, trzynaście, piętnaście powinniśmy dobić. A takie widoki mamy z góry właśnie przy wyciągu. Co ciekawe, po prawej stronie wyciąg jedzie wyżej. Tutaj schodzimy o około sto metrów niżej, więc jak chcecie przejechać sto metrów dalej, no to lepiej jechać prawym wyciągiem. My jeździmy lewym, bo jest mniejsza kolejka. Jestem w restauracji na gorącą czekoladę. Tak wygląda.
osiemdziesiąt koron, taka gorąca czekolada. A tam macie ceny. Kawa sześćdziesiąt, cappuccino siedemdziesiąt. No i mam gorącą czekoladę z bitą śmietanką. No i siedzimy właśnie na takich leżaczkach, jak widzicie tutaj, z widokiem na stok narciarski. Fajny klimacik. Można sobie pochillować. Nasze narty stoją, a my chillujemy. Fajnie. No i mamy kawę wypitą, czekoladę gorącą. Teraz jeszcze parę zjazdów, może dwa, trzy zjazdy. No i musimy wracać z powrotem. Ale jest około godziny dwunastej, trzynastej, a kolejek dalej nie ma. Spokojnie można zjeżdżać bez stania. Jak widać, kolejek nie ma, puściutko. Na stoku też się teraz przeludniło, to rano było więcej ludzi niż teraz. Teraz wszyscy na obiadek cisną. Tutaj w wypożyczalni mają też takie stare drewniane narty. No i kiedyś drewniane narty były naprawdę drewniane, jak widzicie. A zapięcia były na takie zwykłe, klasyczne buty. No i tak wyglądały kije. Zobaczcie, jakie wypaśne kije na narty. A tam na dole jeszcze stare łyży. O, tak to wyglądało z zapiętymi butami. No i jesteśmy już po jeżdżeniu, tak jak mówiłem, dwie godziny, zjechaliśmy trzynaście razy. Dodatkowo napiliśmy się gorącej czekolady, w fajnym klimaciku, słoneczko świeciło. Mi się bardzo podobało, mały stok, ale naprawdę fajny. Nie trzeba długo jechać. Co do parkingu, to jest ten parking, który ja byłem, to jest taki dziki parking, ale zauważyłem, jak byliśmy na nartach, że z boku jest naprawdę duży, duży parking na, można powiedzieć, parę dziesiąt, a może paręset nawet samochodów, więc e, my go przejechaliśmy widocznie, ten zjazd, ale jest tam parking i możecie też spokojnie sobie tam stanąć na parkingu właśnie z tego stoku narciarskiego. Jeżeli oczywiście będą miejsca, w zależności od ilości osób, które są, bo nie patrzyłem, ile miejsc jest, ale widziałem, że parking naprawdę duży.